W dzisiejszym odcinku organizuję parapetówkę w moim mieszkaniu i właśnie teraz wybieramy się na zakupy. Ostatnio miałam podejście do nagrywania tego odcinka, ale się rozchorowałam, więc teraz macie wstawkę z wcześniej, a później już zobaczycie całą imprezę dzisiaj. Musimy wziąć wszystko, co nam się kojarzy z naszym dzieciństwem i z tymi wczesnymi latami 2000. Totalnie.
Czekoladka z okienkiem.
Totalnie.
Totalnie. To jest to.
Totalnie tak. Totalnie. To jest to. Totalne, totalne dzieciństwo. Oj, totalnie.
No nie.
Totalnie.
Kostki, śnieżki lodowe.
O Jezus, kocham. To jest totalnie to!
Tamte były z Wawla.
To nie, to jest totalnie to.
Albo z Wedla.
To jest totalnie ten klimat, biorę. Znalazłam, to są te! Dobra, to są te.
To są te! No klasyk, to się nie zmieniło od lat.
Kochani, zakupy rozpoczynam od, proszę bardzo, książki, ponieważ będę miała Instaxa i będą tutaj musieli moi goście sobie wklejać zdjęcia właśnie z imprezy. Taka disco kula. No i ona, wiecie, nam zrobi cały taki vibe po prostu tych lat 2000, także mega się jaram, że to znalazłam. To się przyda po sprzątaniu po imprezie. Takie coś mi się totalnie kojarzy z dzieciństwem. Butla z helem. Na balony. Nie mogę, serio? Ja pierniczę. Ej, to jest to. Bardzo chciałam znaleźć to. To są te takie sprężynki z dzieciństwa. Biorę wszystkie, biorę wszystkie, potem będę je rozdawać do zabawy każdemu. Czuję się, jakby były święta i bym wieszała coś na choince. A to tylko moja lampa. Oh my god, ale zarąbiste! Ej, to jest mega! Ej, tutaj będzie taki vibe. <gasps> Ale kurczę, szkoda, że nie różowe, ale i tak, ale super! W ogóle tutaj zrobiłam sobie taki fajny kącik, ja bardzo uwielbiam zdjęcia i chciałabym, żeby z tej imprezy była pamiątka i scrapbook. Tutaj mam moje wszystkie aparaty, do tego mam tutaj jednorazowy aparat. Mega świetnie, jaram się bardzo. Nie mogło się obyć bez balonu. Oczywiście z rokiem 2000, jakby jeszcze nie było wiadomo, że to właśnie w takiej tematyce jest ta impreza. Koniecznie oglądajcie do końca, bo w dzisiejszym odcinku będą też konkurencje, w których będzie można wygrać pieniądze. Bardzo proszę o subskrypcję na tym kanale, bo już widzę, że coraz bardziej subskrybujecie mój kanał i mnie to bardzo cieszy, także bardzo wam dziękuję. Dobra. <laughs> Teraz tylko jeszcze 3. A co mi tam? O. <laughs> To było głupie fest. Tak prosto z butli. Nie polecam. Dobra, spróbuję jeszcze raz. <laughs> Halo, halo, <laughs> haha, subskrybujcie mój kanał, ale sobie uderzyłam w zęba. Me how you want it to be. Shot oczywiście pysznego napoju na wejście. No i tutaj będą rozłożone kieliszki. Kolejna stacyjka, jaką tutaj mamy, to będzie beer pong. Beer pong bez beer, w którym będą pytania, ale też będzie można wygrać hajsik. Mega, mega się już jaram, cieszę się bardzo, że to ogarnęłam i już teraz zobaczcie w sumie, jak wszystko wygląda skończone.
Teraz będę już szykować się na imprezę, ponieważ jak wiecie, jest ona w latach 2000, więc muszę totalnie zmienić to, jak wyglądam, a mam mega mało czasu, więc rozpocznę od demakijażu, a później zrobię moją pielęgnację przed oraz zrobię swój makijaż. Ostatnio moją ulubioną firmą do pielęgnacji jest Cetaphil, a w szczególności te dwa produkty. Mowa tutaj o EM emulsji micelarnej do twarzy oraz PS lipoaktywnym kremie nawilżającym. To jest moje duo, które używam codziennie rano i wieczorem i naprawdę świetnie mi się sprawdza. Dlatego teraz ja lecę z demakijażem, a później robimy sobie razem pielęgnację i opowiem Wam troszeczkę więcej o tych produktach. Do mycia twarzy używam EM emulsji micelarną. To jest zdecydowanie mój ulubiony produkt z tej kolekcji, właśnie ze względu na to, że świetnie oczyszcza moją skórę, a dodatkowo ją nawilża. Kolejnym produktem, po którego sięgam codziennie, jest to PS Lipoaktywny krem nawilżający. Świetnie się sprawdza jako krem na noc, ale ja również bardzo lubię sobie go stosować przed aplikacją makijażu. Ostatnio, kiedy byłam chora, on naprawdę robił robotę i świetnie mi się sprawdził, bo moja cera wtedy była naprawdę wysuszona, a on pomógł mi dojść do aktualnego stanu. I ostatnim produktem, po którego bardzo lubię sięgać, jest to DAA Ultra Krem intensywnie nawilżający. Jest on dedykowany głównie do twarzy, ma lekką konsystencję, dzięki czemu świetnie nadaje się jako krem na dzień. Co jest dla mnie bardzo ważne, nie zatyka on porów, nie zawiera substancji zapachowych ani alergizujących. Warto wspomnieć, że produkty Cetaphil mają potwierdzoną skuteczność w badaniach klinicznych oraz są rekomendowane przez lekarzy dermatologów. A Wy znajdziecie produkty firmy Cetaphil w linku w opisie, także Was tam odsyłam. A teraz ja robię szybki makijaż i czekamy na gości. Sprężyny! Wow, ale cool!
Czy tu potrzebny jest jakiś DJ? Piły, piły!
Nie, już jest jeden! Wszyscy na wejściu, proszę.
Zdrowie!
Zdrowie tego domu!
Oh yes.
Ja syropek dobrze, dobrze rozgrzewa, wiecie, na gardło.
Rakamakaphone! Freestyle! Ej mała, mam tutaj składankę na CD.
Kochanie, kochany!
O la la la! Już gdzieś to słyszę. Dziewczyny lecą na DJ-ów.
Wiczka, mamy dla ciebie prezent.
Uuu, ej, ostatnio o tym gadałyśmy z Fausti i dobrze, że nie kupiłyśmy. Gadałyśmy totalnie, że Abba, zarąbiście. Mega dziękuję.
Jest to najlepsza.
Wiem, że bardzo lubisz słuchać Whitney Houston, prawda, masz płyty, Ale uznałem, że biografia też jest czymś fajnym, żeby sobie troszkę poznać.
Tak. Mega spoko, nigdy nie czytałam biografii,
Chciałem, że powiedziałeś, nigdy nie czytałem książek.
Ostatnio zaczęłam.
To jest dobra motywacja, żeby poznać literki.
Ozdoby do domu.
O, kocham tego typu rzeczy. Nie wiem, czy w ogóle zauważyłaś, ale ja mam w mieszkaniu wszędzie rozłożone. Na przykład tutaj, proszę bardzo, piękna kobietka.
O, ej, to ja nie wiedziałam, ale stwierdziłam, że to będzie idealne właśnie do tego mieszkania.
Dla takiej księżniczki jak ty, księżniczka, proszę bardzo.
Eka zawsze. Eka już jest, ma wprawę, ma wprawę.
Jeżeli by ci czasem trzeba było pomóc, to wysyłasz mi zdjęcie właśnie tego królika. Wtedy ja jak ten królik podskakuję tutaj i ci pomogę, jeżeli by trzeba było.
Eka, ty jesteś naprawdę przekochany. Ej, piękny.
I to jest ramka. Tu będzie zdjęcie, które wszyscy razem zrobimy dzisiaj.
Błagam cię, słuchaj. Mój prezent przyszedł zepsuty. Dowiedziałem się o tym dzisiaj w Krakowie.
Ale ty się tym nie martw!
Przestań, martwię się.
No i super, rozpoczynamy zabawę.
No, I don't need a heartbreak. I don't need to save you. 'Cause I gotta be you. 'Cause I gotta be you. No, I don't need a heartbreak. I don't need to change you. 'Cause I gotta be you. 'Cause I gotta be you. I keep telling everyone.
Poleci! Czekaj. Ty nogi miałem.
Idzie, idzie.
O nie!
Dostałem w nogę, ale bardzo delikatnie.
O!
Mam prezent.
Po pierwsze ma prezent i po drugie jesteś ubrany.
Proszę, praktyczne prezenty, jest kilka. Czekaj, bo zapomniałem.
Co ty oszalałeś?
A dobra, bo zapomniałem cen zerwać.
Przemek! Figer ręcznik, Przemek odklejka.
No co?
Patrz, poszła, poszła!
Zobacz, Zobacz, ile kosztowały ręczniki. Wiedziałem, że brakuje ci tego, tu jest, widzisz, o, czekaj.
Dziękuję ci.
A, widzisz, nie ma to tamto. Ej, ja już kupuję prezenty, kochani. <laughs> To jakiś syrop.
No idź. No i zawstydził się przez ciebie, no.
Dawno nie był nagrywany.
No weź.
Czemu nie robi operator, ale ja tylko ja. A mnie nie będzie na zdjęciu! O to wam chodziło! Jestem strasznie teraz wściekły, ale dobra! No czekaj, czekaj, bo muszę... Cicho, cicho. No nie, czekaj. Przytrzymałem mi trochę. A tak naprawdę to był filmik.
My loneliness is killing me, and I must confess, I still
No, get you toxic.
Mamy tu w takim razie trzy drużyny. Jedną z nich jest szefowa Hania, Przemka drużyna i
Nie, to Bartka.
O ja!
Bartka, da. Dwóch króli.
Bo co, bo wymyślił wyjazd na Saharę, to od razu jest szefem.
I moja drużyna, i myślę, że jako pierwsi będziemy my versus Hania.
O, dobra. Pierwsza porażka.
Aj, to pierwsza porażka.
ale
Jest! Jest!
Czyli pijesz.
Wow! I co to jest?
Nic tu nie ma.
Nagroda.
To od domu musisz sprawdzić.
Hajs!
Hajs!
Wygrywa! Dziękuję bardzo, mi się podoba ta gra.
O!
Ale będziesz...
Yes! Oh yeah. Pytanie. Świeży łysy czy świeży z grzywką?
Nie no, z grzywką.
Bo brawa stary.
O! Rozkręciłem się, rozgrzewka po prostu.
Bang.
Hajs, wygrywasz!
Zapudło, nice! Bang!
Ile najdłużej nie myłaś się?
No, 4 dni jakoś. 4-5 dni.
A nie, nie. P.
Nagrywanie na YouTubie do końca życia i bycie królem YouTube'a, ale nigdy nie zagranie na żadnym instrumencie. Czy muzyka, ale nigdy już nie wrzucisz nic na YouTube'a i w ogóle nie istniejesz w internecie.
Muzyka.
Wiedziałam.
Serio?
No, dajże żyć.
Gramy w kolejną rozgrywkę drużyna wygranych przeciwko drużynie naszych tutaj chłopaków. Eka, Bartek i Przemek Pro. Rozpoczynamy 3, 4.
No i nie zrobiłam zdjęcia, miał być takie w akcji, no.
Ty bo mam tryb samolotowy.
O, ej! To jest.
Co jest twoim największym kompleksem?
Chude ręce. Wkurza mnie to, że mam takie chude ręce tutaj. Naprawdę, to jest jedna rzecz.
Musisz wymienić zaletę każdej osoby z Gen Z.
Ale wymyśliliście sypiarskie pytanie.
Co z tym
Ale stypa, co? Zabawny, superancki, miła.
Świeży to jest taki stary, że on już przeszedł trochę w życiu, ma takie alternatywne metody, takie fajne spojrzenie na życie. Weź zjedz warzywa, bo po prostu będziesz zdrowszy wtedy. Weź sobie poćwicz.
Fajnie, bardzo, bardzo fajne.
Wika jest jedną z bardziej empatycznych osób, jakie znam w ogóle ever. To jedna z osób, z którymi lepsze mam z Gen Z takie zrozumienie właśnie emocjonalne. Ja podziwiam Fausti za zorganizowanie. Na przykład uważam, że bardzo jestem w stanie podziwiać w kimś coś, czego wiem, że w ogóle nie mam. O, Hani to można dużo powiedzieć.
Ej, a mi powiedział...
Uważam, że zarąbiście potrafisz sobie wyznaczać jakieś cele. Ustawiasz sobie to w piramidzie ważności rzeczy gdzieś tam na wysokim miejscu. Ty po prostu tam Odnośnie Patryka, jego bym mógł też postawić jakby obok Hani. Wszystko, co sobie wyobrazi, to obraca, że faktycznie coś się staje.
No właśnie.
O! Bang, bang, bang!
Mamy dla ciebie naradę.
O!
Nie. Tak naprawdę mamy dla ciebie 100 zł!
Nie!
100 zł!
Ale ten rzut był tyle wart. Przemek, musisz tak otwierać buzię, to wtedy będzie działać.
To prawda!
Eka, zadajesz mi pytanie.
Pytanie dotyczy twojego prezentu od Friza i chyba od Wujasa, a i od innych osób.
Dobrze.
Ile razy zostały one użyte?
No ale to przecież to easy jest.
Odpowiedź C.
Oczywiście, że tak.
Przemo, kucaj, otwieraj.
Dobra, otwieram buzię.
Dostałem oko!
Przemek.
Nie wyzywajcie, że jestem bambikiem.
Aj.
Ej, i kolejny bęk ląduje na koncie Bartka. To jest prawdziwy ping-pong show!
Ja bym zaliczyła, bo
Nie, what the fuck, odbiło się od tego.
No! Ja bym to zaliczył.
Jest! Kończymy tą gierkę i lecimy z kolejną. Mamy tutaj imprezową gierkę i będziemy odpowiadać, kto jest najbardziej na coś. Pierwsze pytanie to, kto ma największe powodzenie u płci przeciwnej?
Tak.
3, 4. Bartek Kubicki.
Ja wiem, że to jest takie słabe, że dałam świeży, ale jakby ja znam podboje świeżego i wiem, jaką on ma gadkę na podryw. Na niego lecą dziewczyny, autentycznie.
Ja też bym siebie dał, ale przez to, że teraz nie podrywam, bo jestem z Hanią, to Bartek teraz.
Ale to nie. Kolejne pytanie to, kto ma najlepszy styl ubioru?
Chyba przegrywam tą grę. Ja wybrałem na mojej karteczce Hanię, dlatego że uważam jej styl za fajny, unikalny i jakby wygląda na popularną.
Myślę, że niepopularna opinia.
Jest to świeże, zawsze wpada na pomysłowe stylówki i bardzo się wyróżnia spośród chłopaków.
To ja dałam Haniule. Próbuję nowych rzeczy, których ja na przykład bym sama się nie odważyła.
Tak.
A moim zdaniem Hania, bo rzeczywiście kombinuje i oryginalne rzeczy ma.
Nie,
Jak to?
Z kim przeżyłeś największy przypał z tych osób tutaj?
Nie pamiętam konkretnej sytuacji, ale mam wrażenie, że z Fausti, że coś na twoje 5 minut odwaliłyśmy, albo coś po prostu na początku Gen Z.
Każdy zrozumie, że najwięcej czasu spędziłem z Hanią, więc z Hanią najwięcej miałem takich crazy rzeczy, nie?
Tak.
Tylko wariaci co są coś
No jest.
Tak jest, Hania.
To ja dałam Bartka Kubickiego. Chyba mi się jakieś przypałowe akcje, to jako jedyny brał zawsze w nich udział. I tu mamy na przykład akcję wchodzenie po tarasie, a druga akcja z Bartkiem to była Malaga.
Ja to właśnie myślę, że też z Fausti, ale nie umiem sobie przypomnieć sytuacji, ale po prostu wydaje mi się, że Fausti równa się przypał.
Jakby odwzajemniłem to i też dałem Fausti. Totalnie rozumiem, o co chodzi. Też afera windowa była ciekawą sytuacją.
Tak naprawdę z każdym z was, jeśli miałem jakieś sytuacje śmieszne przez ostatni rok, były generalnie wspólnie, ale jeszcze pamiętam, że z Bartkiem Kubickim, gdy mieszkaliśmy w pokoju na twoje 5 minut.
No.
Co Karol przyszedł.
To ja nie o tej myślałem.
Wybierz osobę, która ma twerkować przez 30 sekund.
3,
4.
Czyli Świeży i Bartek twerkują. Okej, 30 sekund, let's go!
Sweet potato pie.
I ostatnie już pytanie dzisiejszego odcinka to jest to, z kim z naszego otoczenia chciałbyś się zamienić ciałem i dlaczego?
Ja bym chciała ze świeżym, bo chciałabym się obudzić koło takiej pięknej głowy.
Oh yeah!
Ja bym chciał wiedzieć, jak się ma takie cycki jak Hania.
That's it! Tak siebie kochamy, że byśmy się z tobą ciałami zamienili.
Okej, ja dałam świeżego, bo umie robić salta, a ja nie i się nigdy nie nauczę i chciałabym spróbować.
Ja dałam Bartka Kubickiego, bo chciałabym wiedzieć, jak to jest być facetem.
A ja wybrałem ciebie na przykład.
O, let's go!
Bo masz dużo fajnych prezentów.
Ja wybrałem Fausti, bo uważam, że to było najinniejsze doświadczenie.
Rozumiem tę odpowiedź.
W taki oto sposób dziękuję wam za oglądanie, kochani, i widzimy się w przyszłym tygodniu. Pa, pa!
Pa!